Siemano wszystkim. Maraton wędkarski w połowie. Już się zastanawiacie, co ja za bzdury pierdzielę. Początek filmu, a on mówi, no maraton wędkarski już jest w połowie. No, powiem wam tak. Ostatni weekend, który mamy, piątek. Weekend, który był, nie byłem na rybach, bo miałem inne ważne rzeczy do załatwienia. Byłem w Polsce, to i tamto. Więc nie łowiłem. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek. Nie miałem w ogóle w planach żadnego łowienia. I tego weekendu, w sumie co teraz jutrzejszy jest, dzisiejszy, też nie miałem w planach łowić. Miałem poogarniać swoje własne osobiste rzeczy w domu i tak dalej. No ale, że u mnie w życiu się wszystko zmienia jak w holenderskiej pogodzie, to oczywiście ja już mam, piątek mamy, a ja już jestem w połowie wędkowania. Czyli dwa dni przede mną, a dwa dni już za mną. Niestety tak to jest już u mnie. Szybko wam powiem, o co chodzi. W poniedziałek, w niedzielę w sumie zadzwonili do mnie znajomi, Artur i Tomek, że wpadają we wtorek do mnie pod Amsterdam na, na karpie. No to co miałem powiedzieć, że nie? Oczywiście, że tak. Nie ma, nie odmawia się znajomym, przyjaciołom, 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 przyjaciółkom. Nie odmawia się. No przyjaciółkom tym bardziej się nie odmawia, pamiętajcie. Więc przyjechali we wtorek do mnie o godzinie czternastej, nie, o piętnastej czy szesnastej byli. Za, zawiozłem ich na miejscówkę, na Noord-Hollands Kanal, mniej więcej na Akersloot Sport. Jest to miejscówka pomiędzy Zaandamem a Alkmaarem. Jest to miejsce, gdzie Noord-Hollands Kanal łączy się z bardzo dużym zatoką, jeziorem Alkmaarse Meer. No jest to bardzo dobra miejscówka potencjalnie, bardzo też, no ja ją lubię ogółem, więc ustawiłem chłopaków tam, żeby sobie połapali. Pierwszą nockę spędzili, nie mieli żadnego brania. Było to dla mnie bardzo dziwne i powiedziałem, że no tak nie może być. Więc stwierdziłem szybko, nie zastanawiając się długo, że z środy na czwartek jadę do nich i spędzam z nimi krótką nockę. Z tego względu, że oni tam będą siedzieć, to nie będę musiał namiotu sprzątać. I z środy na, znaczy z środy na czwartek, z czwartku na piątek też krótka nocka. No i w piątek już miałem do nich dojechać i już siedzieć. Nie musiałbym już nic rozkładać, bo już wszystko w środę było zrobione.
No i co? W środę, żem do nich przyjechał, zaczęliśmy wędkować, ale pogoda i wszelkie niedogodności po prostu nie pozwalały na normalne łowienie. Najpierw deszcz, później jak już wszystko żeśmy rozwinęli i było wszystko rzucone, to przypłynął pan operator barki z pełnej piaskiem załadowanej. No i załatwił nas jak załatwił. Tak więc pierwsza nocka była nieudana, ale żeśmy wędki rzucili, wędki w wodzie były, jak to się mówi, ale nie było tak, jakbyśmy chcieli. Druga nocka z czwartku na piątek, <clears throat> tak samo przyjechałem do nich, to już słoneczko było, totalna zmiana pogody, totalnie całkiem co innego, co było w środę. Nie musiałem namiotu niczego rozkładać, tak więc o piątej byłem, o szóstej wędki już były w wodzie. Zajebiście wszystko się udało, przynęcone wszystko było. O, wszystko przynęcone, żadne łódki już nie pływały, nic nam nie pościągało, no lepiej sobie mogłem tego nie wymarzyć. Ale niestety karpie nie chciały współpracować, jedno tylko branie było, u Artura taki odjazd, u mnie totalnie nic, czyli trzy, pięć, siedem wędek po prostu, a jeszcze jedna osoba przyjechała, była dwa, dwie osoby, bułgarskie osoby, mieli tak samo wędki wrzucone, czyli było gdzieś tam po, po dwie wędki, dwie osoby, czyli cztery. Tomek z Arturem cztery to jest osiem, moje trzy to jest jedenaście wędek w wodzie i tylko jedno branie było i nic poza tym się nie wydarzyło. Tak więc plan B trzeba było zrealizować, nie będziemy siedzieć do niedzieli na wodzie, gdzie po trzech nockach padł jeden karp, a u mnie po dwóch nockach ani brania nie było. Nawet sandacz z nami nie chciał współpracować, bo żeśmy z Arturem też próbowali sandacza złapać, żywców żeśmy nałapali, na sandacza żeśmy rzucili, ale tak samo, no, no totalnie nic. Plan B, plan B jest taki, że za, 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 zaprosiłem, no, kazałem chłopakom się zwinąć i żeśmy przyjechali do Nordster Parku. To jest park z małą wodą parkową, taką zamkniętą. To jest ta sama woda, w której był odcinek zakończenie sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Zostawię link w opisie, to sobie możecie zobaczyć. A pokażę wam mniej więcej też wodę, jak wygląda. O, coś w tym stylu. My już jesteśmy w połowie rozwinięci, bo są wędki, bo są, bo są, bo są wędki w wodzie. Tomek ma już dwie wędki w wodzie i ma rzucone tam na tą wyspę, tam gdzie te trzciny widać, jedna i druga, jedna na róg, druga bardziej troszkę w lewą stronę. Artura wędki są naprzeciwko, o, tu stoją wędki i ma Arturowi wypłynąłem łódką, bo Tomek rzucał z pompem sobie zaspombował i rzucał z ręki wędkami. Arturowi wypłynąłem wędką, e, czy wędką, Arturowi wypłynąłem łódką. Jedną wędką wypłynąłem tam na ten róg tego patyka, co wystaje, tego drzewa z lewej strony, a drugą wypłynęliśmy tutaj, jak te drzewko jest ta lewa strona, gdzie taka zagłębienie jest, tam jest druga wędka.
Moje wędki, ja mogę na trzy łapać, bo mam zezwolenie na trzy. Artur z Tomkiem mają na dwie, tak więc no niestety łowią na dwie. Ja mam jedną wędkę jeszcze nie rzuciłem, to będzie wędka na helikopter system. I co, gdzieś tam zanęcę z pombem mniej więcej na środku, odmierzę sobie tę samą odległość, zaznaczę na wędce, zarzucę i to wszystko, nie będę się pieprzył, po prostu tego. Później drugą wędkę mam, łódką wypłynąłem tam na sam róg tego, no, bo tam widzicie jest most i tam jest później róg, co idzie stawu, to tam na róg wypłynąłem i tam jest druga wędka, a trzecią wędkę mam, haha, bo myślicie skitraną. Oczywiście, że mam skitraną, bo jakby mogło być inaczej, że kierownik kłusownik nie ma skitranej wędki jak kłusownik. Wtedy bym po prostu nie czuł się kierownikiem kłusownikiem. Trzecią mam tutaj, zaraz z tyłu, o, za naszymi namiotami, o tutaj. Nie będę miał daleko do biegnięcia, żeby zaciąć. I ją mam, nie kombinując, tu przy własnym brzegu, o, tam gdzieś, a pewnie strzałką pokażę, ale jakieś z dwadzieścia metrów ode mnie tutaj wzdłuż tego brzegu podnęciłem troszkę i tam będzie, tam, tam wpadnie koń, moim zdaniem. Nic nie padnie całą noc, zarzucę gdzieś tam pod tamtego krzaka, albo jeszcze się zastanawiam nad tą stroną, ale jak na razie, jak na razie zostaje, zostaje tak jak jest, w ten sposób. No i co? Ja mam nadzieję, że nie będziemy mieli przespanej nocy i chłopaki tak samo całe dwie noce po prostu nie będą mogli spać. Karpie będą im dokuczać i będą po prostu jazda za jazdą. Mam nadzieję, że w niedzielę wyjeżdżając stąd będą po prostu zmęczeni, będą mieli wory pod oczami i będą powiedzą mi: sorry Adrian, my już tutaj więcej nie chcemy wracać na ryby, bo nie jesteśmy zmęczeni od tego Heinekena, tylko od po prostu tych karpi. Mam taką nadzieję, a jak będzie, to zobaczycie sami i widzimy się na pewno przy jakiejś rybce. A nie mówiłem?
Hey, kijk jij even bij Nim mee.
Widzimy i patrzcie. Cała stara sytuacja. Przyszedł Paschal. Nie nagrałem tego, no bo co będę nagrywał, że przyszedł na chwilę. I sytuacja jak zawsze. Przyszedł Paschal, nie mija, nie mija pół godziny, odkąd jest, odkąd wędki są w wodzie i już ciągnie karpia. Masakra, nie? Ten człowiek jest, ten człowiek jest po prostu niesamowity.
Master.
Pascal, jij bent de master, precies. Ik heb ook verteld, dat is het niet de eerste keer.
Oh, oh.
Dat gebeurt heel vaak, dat Pascal komt en is een kwartiertje later is hij bezig met de visdrillen.
Arthur. Niet normaal op die citrus was.
Oh!
Oh, deze is kapot.
Pascal! Ja, master!
Ah, mijn molen kapot gemaakt.
Oh, meen je niet.
Hoor.
Helemaal goed, goed, helemaal goed. Hij mag nu naar huis. <laughs> Hij mag niet meer vissen, hij moet naar huis. Heel goed voor hem. No nic, no karpik z pięć, nie no z cztery pięć kilo maksymalnie ma. Stara technika Pascala się sprawdza. On przychodzi, my łowimy, on przychodzi, on łapie.
Mooi, hè?
Pascal, waarom doe je elke keer hetzelfde verhaal?
Ja.
Waarom als ik bij de waterkant ben, kom jij eventjes kijken met je hengels en vang je meteen karpen?
Geen idee.
Dat is oneerlijk voor alle jongens wat hier zijn.
Ik heb geen idee.
Maar ja, iedereen, iedereen wat volgt de YouTube kanaal van mij, iedereen weet dat de standaard is bij Pascal. Oh. Hey, ga maar andere kant op. Oké.
<laughs> Hij gaat weer de andere kant. Mooi, hè? Mooie vis. Ik zag die wel zwemmen, denk ik. Ik heb die daar gezien.
Jij bent de master, man.
Dankjewel.
A oto nasz tata i łowca karpi i nasz nauczyciel tutejszy. <laughs> Mój nauczyciel mój, Artura i Tomka. <laughs> Pascal, the conning master and the teacher. The big teacher from the carper fishing.
Yes!
<coughs> A teraz po złapanym karpiu Pascal mówi, a ja to już spokojnie, tej wędki nie wrzucam, poczekam aż druga odjedzie, nakarmię dzidziusia i pójdę se do domu dopiero wtedy. Czy to nie jest chamskie z jego strony? No powiedzcie sami, no. Ja mu mówiłem, żeby on w ogóle nie przychodził tutaj, bo tylko nas wkurzy tym wszystkim. Pascal! Waar ga je naartoe? En dan kom je terug. En dan ga je weer een vangen. Godverdomme. Woda, pierwsza ryba. W sumie druga, bo Pascal pokazał, jak się ryby łapie. A my teraz Artur ciągnie.
Poważnie? Gdzie? Ryba! Jest pierwsza ryba Artura na nowej wodzie.
Chodź, kurwa,
Chodź tu, śmierdzielu. Wyhaczymy śmierdziela i wypuszczamy.
To nie jest ryba.
Pierwszy przyłów Artura na nowej wodzie jest. Ale ty, dobrze, tam też złapałeś najpierw dwa leszcze na Noord-Hollands Kanal, a dopiero później karpia, nie? I branie. Tak więc to, to nie, to jest wszystko.
Dokładnie tak było.
To wszystko jest zaplanowane.
Tak jest. I lecimy węteczkę z powrotem. O, tak.
Może być lepiej.
Artur! Powiedz, wypowiedz się na temat łowiska, na które cię zabrałem. Bierze ryba za rybą?
Owszem.
Jakie ryba za rybą?
No jak, Tomek? Bie...
Leszcz to nie ryba.
<laughs>
On nie da.
I widzicie, tak mnie podsumowali. To ja ich wziąłem na łowisko, gdzie mają co piętnaście minut branie. Normalnie pipczyki, kurwa, co chwilę napieprzają. Muszą do wędek biegać i jeszcze mają do mnie pretensje, że leszcz to nie ryba.
Mały.
A teraz, a teraz zobaczmy, zobaczmy leszczyka.
Dobra, tak nasze wędki.
Chyba karp, nie?
Zobaczmy.
Smakuje jakoś
Myślisz, karpik? Bo fajnie by było.
Weszła.
chyba, chyba, chyba. Albo ładny leszcz. Ładny leszcz.
Le.
Chłopie, on jest znowu na bok przypięty, nie? Za bok, popatrz.
Dlatego pracuję tak prawo lewo.
O, dobra.
Nie, Tomek, ja go odhaczę. Zostaw, ja go odhaczę.
Dobra, wezmę go.
Ale śmierdzący, brzydki leszcz. Masakra, nie pokazuje wypuszczenia, nie pokazuje niczego, leszcz złapany, zaliczona ryba. I widzimy się przy następnej rybce. Mam nadzieję, karpik. Nie, siema, Pascal. Nie, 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 nie. Pascal, do domu.
Co się kurwa? Ik vissen vangen.
<laughs> I co ja mam, wiecie mi, co ja mam z tym chłopakiem zrobić? Przyszedł znowu i mówi do mnie, że znowu złapie karpia i idzie do domu.
Pascal Carpia, thirty minute catch one.
What I can make with this guy? This guy?
Three days later he catch one. <laughs>
<laughs> Yeah, if everything gonna go good. <laughs> No nic.
But the biggest one.
Hey,
Nic, krótko,
Ja?
get the, get the home, get the home.
krótko zwięźle i na temat. Pascal przyszedł znowu, znaczy znowu, zostawił wędki, nie było go trzy godzinki i mówi: teraz nic nie złapaliście przez trzy godziny, ja przyjdę, znowu wam pokażę, co macie robić i pójdę wtedy dopiero spać.
No home. I stay whole night. No. Ich muss arbeiten morgen. Home geworden, weg aus Haus. Scheiße früh. Ja? Ja, ist noch dran. Hier, Karpfen, Kurve. Lecker, Arthur.
Ja mam,
Lecker.
Ja, das ist
mamy
Ja,
Karpfen.
go!
Karpfen, bro.
Mamy go!
hol ihm aus die Baum, hol ihm aus die Baum.
Warte mal.
Er zieh, zieh, er geht in die Baum.
Siedzi pierwszy karpik. Pięknie.
Er zit schon in die Baum. Er zit al in die Baum, Mann.
Ej.
Oh, bro.
Hij zit al in die boom, man.
Mhm.
Fertig. Da ist Brot.
Karpy szans.
Warte, warte. Warte, warte. Gib mal, gib mal, gib mal einmal.
No, warte mal.
Du musst Lein geben.
Kurde, karp weszedł w drzewa tam.
Ganz offen und warte. Er ist um die Ecke, Mann. Ganz offen. Ganz so. Und jetzt, die so. Und jetzt warten. Wenn er geht, dann kannst du noch einmal probieren. Hey, Arthur. Oh, ich rede dich morgen. Ich gehe nach Hause. Ich, ich sehe dich äh, ja, zu morgen. Schlaf gut.
Wow.
Dankeschön. Gute Fische fangen, ne?
Dój!
Doei.
I mamy... Mamy łowcę nocnego. No, za dużo nie widać, ale branie widzieliście. Mamy za dziesięć, jedenaście, dwunastą. I Artur, Artur w końcu przyciął pierwszego. Zaraz coś więcej, coś więcej pokażę, jak już będzie na macie. No mógł być ładny.
A ja go nie chciałem za szybko też targać, wiecie, to też nie.
No Artur, nic nie zrobisz, czasami się spinają.
Ósma rano. Ja już od kurde piątej w sumie łażę, kombinuję. A Artur z Tomkiem teraz wstali, kawkę wypili. I Artur podchodzi sobie do wędki. No i branie oczywiście. Artur nam daje lekcję łowienia, Tomek, kurde. A się zastanawiałem, czy, dal-, czy na odpowiednio daleko wypłynąłem w nocy, nie?
Wiesz co, ja, ja, no, bo ty rzuciłeś tak.
Nie wiem, mi się wydaje, że no kurde, no w nocy. Ja też zapomniałem to światło włączyć, nie? W niej to byśmy lepiej widzieli, no ale nieważne.
O!
O, ten jest ładny.
Ładny jest, ładny.
Ten jest ładny.
O kurwa.
Nic nie szkodzi.
Chodź. Daj się.
Ten jest ładny, dobrze.
O.
Ten jest ładny.
Ja rozpierdalam start.
Już, już nie podkręcaj. Nie, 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 nie podkręcaj bardziej. Bardziej nie podkręcaj.
O, już, już.
Widzisz? No właśnie. Właśnie. Właśnie ci chciałem, właśnie ci chciałem powiedzieć hamulec, kolego.
Co ja robię?
Bo już to jest właśnie, skróciłeś, skróciłeś mu, dlatego ci powiedziałem, nie, nie kręć dalej i miałeś zba-, bardzo e, spięty hamulec miałeś w ogóle.
No ale już dobrze szedł, kurwa, już był przy tym.
Kurwa, branie, trzymaj!
Lecisz, lecisz. Ohohoho. Ale świniak.
Jeden się zerwał, a drugi leci.
A drugi leci.
Yes.
Ósma rano, branie za braniem, tak jak żeście widzieli. Piękne rozpoczęcie dnia. Ja sobie tego nie mogę lepiej wymarzyć. Matę przygotowałem dla Artura na jego zarąbistego karpia. No tamten miał na pewno dychę. Ja go widziałem. Wyście, no nie wiem, czy to na kamerze będzie widać, czy jaki był, ale myśmy go widzieli na żywo. Tamten miał naprawdę dychę dobrą. Matę przygotowałem Arturowi, ale jednak należała mi się. <laughs> Branie za braniem, karpik nieduży, ale no ekstra, takie rozpoczęcie dnia, no masakra, no rolka za rolką, jak to mówią. Lecimy z nim do wody. Artur, rolka za rolką.
Ale to, wiesz co? To jest dopiero początek, kurwa, dnia.
Ja wiem. Tak jak mówisz.
Ja się dopiero teraz wkurwiłem, człowieku.
Poważnie mówisz?
Zobacz, co się dzieje, już robię przykro.
Tak jak mówisz, Tomek.
Pierwszy zaliczony. Tą wędkę wywiozłem, zobaczcie. No o, łódkę wyciągłem, no ile? No, no nie minęła minuta. Znaczy nie, no minęło z dobre pięć minut od wywózki, ale odkąd kurde... Ale numer. Artur. No karp. <laughs> Artur, do domu spieprzasz. Koniec. Zwijaj wędki do domu.
Pa, panu, pa, panu dziękujemy, wypierdalaj z czasu.
Poszło? Stanął w drzewie. Tam przy wyspie daleko.
To też trochę nie
Gałęzie są i stanął i... I coś Arturowi te karpie biorą, ale nie są pisane, żeby je, żeby zdjęcie sobie z nimi zrobić. Nie, nie, puść mu może, zostaw, otwórz kabłąk, zostaw na chwilę, jak wyjdzie, to wyjdzie. Karpik jednak wyszedł. Dobry jesteś, Artur. Teraz to go na hama. O, idzie, idzie, widzę go tam.
Tu jest był w wodzie od tego.
A, już nie, już idę odczepić, tak. Karpik wyszedł. Przy okazji Tomek jeszcze leszcza na Artura wędkę.
Są.
Masakra, co się tutaj dzieje.
Na stole coś siedzi. Siedzi ty.
Pomału, Artur. A, mamy go! Mamy go!
Co ta waga pokaże? O kurwa. No szóstka.
siedem sto, siedem dwieście, no szóstka. sześć kilo. No i co? Jak? Powiesz dwa słowa, kurde.
Zajebisty karpiszon.
A to on mówi, jest to zajebisty karpiszon.
No jak, zaraz woła mamy.
Zaraz wołam mamę. Ale fajny. Taki grubiutki. Strasznie.
Do wody.
Nie? Patrz. O, tu widać fajnie. No, no i znowu się obrócił. O, tu widać, patrz, jaki ma brzuch, nie?
Piękny.
Taki gruby, fajny, zdrowy, cały. I w ogóle branie za braniem ma, nie? On wywozi i ciągnie, no.
Poszedł. No, powiem wam, że ekstra się dzieje, zarąbiście, no. Takiego kurde poranka to nikt se chyba z karpiarzy nie może wymarzyć. Branie za braniem, jazda za jazdą. Nie są to duże karpie, no ale ma, nie, nieważne, nieważne. Po prostu dzięki tym braniom jednym za drugim, no mamy takie, jesteśmy spełnieni. A powiem wam tak, po tej nocy, bo w nocy co były? Tylko dwa brania, nic więcej. Myślałem, że po tej nocy mówię, kurde, rano wstałem, nie ma brania, niczego, sobie myślę, ja pierdzielę, ale lipa, nie? Znowu będzie, kurde, wziąłem ich i lipa będzie, mówię, będą pieprzyć, że tylko dwa brania na gównianym stawie mieli. No ale teraz to wam powiem, że jest ekstra. Trzy szybkie odjazdy rozwiązały cały problem. A, właśnie. Łowca niech się pochwali, na co on tutaj łapie.
Łowca napierdala na fisztunę.
Fishtuna z Sisimora. Widzę, że tu jest blowback ring. Ładnie na systemie helikopterowym. Cyk.
Helikopter, helikopter.
W głowie mam. I o, ale nie rzucamy nią, wywozimy łódką. Tak po prostu, no inaczej, no dziwnie, no. Zestaw helikopterowy powinno się rzucać, no ale my go nie rzucamy, wywozimy łódką. Bo wywozimy tam całkiem, o, pod drugą stronę, pod tamten brzeg, takie z pięć metrów, maksymalnie do dziesięciu od brzegu.